Śmierć bohaterów komiksowych od dawna nie robi na mnie wrażenia. W sumie zapewne nie tylko jest to mój problem, bo umówmy się, już pierwsza śmierć Supermana, którą polscy czytelnicy mogą kojarzyć z komiksów T M Semika, pokazała, że jeśli dana postać jest wystarczająco popularna, to raczej nie ma opcji, żeby ubito ją na stałe i nie przywrócono jej po jakimś czasie do życia, zazwyczaj w najgłupszy możliwy sposób. No bo w końcu trudno nam wyobrazić sobie świat pozbawiony Supermana albo Batmana na stałe, prawda? Rozumiem tą logikę z biznesowego punktu widzenia, ale z punktu widzenia czytelnika trend regularnego przywracania bohaterów sprawił, że często nie jestem w stanie zaangażować się w żadną historię przedstawiającą zgon jakiejś ważnej postaci, bo i tak mam z tyłu głowy, że istnieje dziewięćdziesiąt osiem procent szans, że za jakiś czas ona wróci. Odbiera to dużo emocjonalnego wydźwięku historiom opowiadającym o śmierci takiego protagonisty. Niestety prawdopodobnie nie zmieni się to za mojego życia, jeśli w ogóle. Wobec tego zacząłem się zastanawiać, kiedy w końcu M C U wpadnie w tą pułapkę, bo przecież obecnie staje się ono coraz bardziej idealnym odwzorowaniem tego, jak działają trykociarskie telenowele, zatem spodziewałem się, że w przyszłości ten problem pojawi się także w filmach. Najbardziej dobitnym znakiem, że tak będzie, była śmierć Lokiego w Infinity War. Wydaje mi się, że tamten film krótkim dialogiem Thanosa chciał upewnić widza, że tym razem ta śmierć będzie na amen i nie będzie więcej zmartwychwstań. Pamiętam też analizy ludzi, którzy bronili tego, że to serio jest zgon permanentny. Ja jednak od samego początku wyczuwałem tu bullshit i wiedziałem, że w jakiś sposób to odkręcą i dlatego podczas tej jednej sceny z Endgame, gdy Loki z czasów pierwszej części Avengers ucieka z Tesseractem, jedyne co powiedziałem sobie w myślach to ha, tak myślałem, to było oczywiste i właśnie dlatego kompletnie mnie nie dziwi, że dostaliśmy serial o solowych przygodach Lokiego. Serio, czy wy naprawdę wierzyliście, że zrezygnują kompletnie z Toma Hiddlestona? No błagam was, przecież to było do przewidzenia od samego początku. Anyway, przyznaję, że miałem dość mieszane uczucia wobec serialu o bożku psikusów. Z jednej strony były przesłanki, że szykuje się nam następca Doktora Who, tylko że z większymi walorami produkcyjnymi, co byłoby całkiem odświeżającym podejściem, którego w M C U do tej pory nie widzieliśmy, ale z drugiej strony zapowiedzi tego serialu były trochę nijakie i za każdym razem stopniowo studziły mój entuzjazm. Trudno mi to jednoznacznie wytłumaczyć, ale po prostu miałem obawy, że może to być projekt, który nie przypadnie mi do gustu. Nie pomagały też liczne opinie sugerujące, że jest to jeden z gorszych projektów spod szyldu uniwersum pana Kevina. Rozważałem nawet olanie tego serialu, podobnie jak Falcona i Winter Soldiera, bo coraz bardziej nie widziałem tam nic dla siebie, ale ostatecznie zdecydowałem, że jednak ten serial obejrzę, bo kto wie, może jednak doznam pozytywnego zaskoczenia. Ostatecznie tak się stało, bo serial o Lokim jest zaskakująco dobry i bardzo interesujący w wielu aspektach. Aczkolwiek nie znaczy to, że jest pozbawiony problemów i jednocześnie uważam, że w pewnych aspektach mógłby być po prostu lepszy. Ale szanujmy tradycję i zacznijmy po kolei. Ci, którzy oglądali Avengers Endgame, z pewnością szybko skumali, że ten moment, w którym Loki po ataku na Nowy Jork w dwa tysiące dwunastym roku kradnie Tesseract i teleportuje się z nim nie wiadomo gdzie, to ewidentny wstęp do serialu. Po felernej teleportacji Loki ląduje na jakiejś pustyni, skąd zgarniają go członkowie międzyczasowej policji znanej pod skrótem T V A. Jest to organizacja pilnująca prawidłowego flow tak zwanej świętej linii czasu, a ich zadaniem jest eliminacja zagrożeń, które mogą doprowadzić do sporego bałaganu w dawno przepowiedzianym przebiegu zdarzeń. Najwyraźniej szanowny pan Loki stanowi takie zagrożenie, więc zostaje szybko pojmany przez T V A. Jednakże jegomość imieniem Mobius przekonuje swoich przełożonych, aby oszczędzili jego życie, ponieważ obecnie potrzebują oni pomocy w powstrzymaniu pewnego wariantu, bo tak nazywane są wersje danej osoby z innych linii czasowych, który prawdopodobnie jest inną wersją Lokiego z innego odgałęzienia czasowego, który, jak to Loki ma w zwyczaju, czyni zło i występek. Niemalże od razu dostajemy tu po głowie całą masą nowych konceptów, które z pewnością w przyszłości będą miały dość spore znaczenie w kontekście całego uniwersum. Jako osoba, która nigdy nie była szczególnym fanem opowieści o podróżach w czasie, przyznam się, że akurat tutejsze naukowe mambo jumbo było całkiem interesujące i nawet w miarę nie gubiłem się w tym całym skomplikowanym nazewnictwie. Poza tym sama idea czasowych podróży Daje tu obietnicę czegoś nowego. Tak, w Endgame mieliśmy takie podróże, ale były one odbywane w jednym konkretnym celu i były związane z konkretnymi momentami, które znaliśmy z wcześniejszych filmów. Tutaj fabuła kreowała się początkowo na coś pokroju Doktora Who i historii, gdzie Loki będzie podróżował po różnych okresach czasowych, przeżywając zwariowane przygody. To akurat jest coś, na co pisałbym się bez zastanowienia i w pewnym sensie jest czymś, na co czekam od czasu filmu z Doktorem Strange'em. Bo co jak co, ale taki koncept daje pole do popisu, jeśli chodzi o kreatywność i zabawy opierające się na znajomości danej postaci i stykaniu jej z innymi jej wersjami, co pozwala nam spojrzeć na pewne jej cechy z przymrużeniem oka lub z nowej perspektywy, co w szczególności widać w przedostatnim odcinku, w którym nasz główny Loki spotyka całkiem pokaźną ekipę swoich odpowiedników z innych wersji naszego świata. To mój ulubiony epizod, bo ja zwyczajnie kocham takie dziwne, zwariowane przygody, gdzie jednocześnie twórcy pokazują nam, na ile sposobów można przedstawić daną postać. Jakby Aligator Loki to najlepsza postać ever, nawet nie próbujcie mi wmówić, że jest inaczej. Właśnie dla takich pokręconych rzeczy cały czas oglądam filmy superhero i naprawdę chciałbym, aby to zostało normą. Już nawet nie wspominam o klasycznym Lokim, o którym mogę powiedzieć przede wszystkim tyle, że Richard Grant wypada tu fenomenalnie i jestem doprawdy pod wrażeniem, że był on w stanie w jednym odcinku w pełni sprzedać nam naprawdę ciekawą alternatywną wersję znanego nam antybohatera, jednocześnie nosząc na sobie jeden z najbardziej kuriozalnych komiksowych kostiumów ever, lekko zbaczając, naprawdę kocham to, że panowie z Marvela wreszcie przestali się wstydzić tych klasycznych kostiumów i chyba się zorientowali, że widownia w końcu je akceptuje bez pytania. Co prawda szkoda, że niektóre alternatywne wersje Marvelowego Trickstera są tu tylko na chwilę, ale i tak nie zmienia to faktu, iż bawiłem się na tym odcinku przednio. Wiem, że troszkę wyprzedzam fakty, ale ten odcinek idealnie obrazuje to, jak wyobrażałem sobie ten serial. Jako odjechaną, bezprecedensową przygodę pełną dziwactw i kreatywnych zabaw z czasem i różnymi wersjami naszego kochanego Lokiego. Ten epizod jest idealnym przykładem tego, jaki serial ja chciałbym oglądać. I właśnie dlatego jest mi dość smutno, że tego typu serialu nie dostałem. A przynajmniej nie w takiej części, jaką ja bym chciał. Bo widzicie, takich zabaw jest tutaj zaskakująco mało. Niby Loki pojawia się w wielu różnych momentach historycznych, od dalekiej starożytności aż po daleką przyszłość, co daje nam możliwość zobaczenia różnych ciekawych zakątków tego świata, ale tak naprawdę te miejscówki, może z wyjątkiem odcinka trzeciego, są po prostu tłem dla toczącego się śledztwa, które prowadzi razem z T V A.
Jak na opowieść zahaczającą wręcz o multiversum, całość jest zaskakująco zachowawcza pod tym względem. Ponownie odnosząc się do pierwszego filmu z Doktorkiem Dziwnym, czułem się troszkę, jakbym znowu oglądał film obiecujący ci zwariowane motywy, które przedstawia tylko w jednej krótkiej scenie. Dla mnie jest to pewne rozczarowanie, bo serio chciałbym znacznie więcej takich zabaw i interakcji Lokiego z zupełnie nowym otoczeniem. Ale żeby nie zabrzmiało to zbyt negatywnie, chociaż jest mi żal, że ten serial jest troszkę za mało dziwny, tak to, co daje w zamian, nawet nie jest takie najgorsze. Sporym zaskoczeniem jest dla mnie skupienie się na postaciach związanych z T V A, takich jak Mobius czy Renslayer. Myślałem, że to będzie po prostu zwykła policja czasowa, która będzie tylko tłem, a tymczasem poświęcamy jej członkom dość dużo czasu. Dzięki temu momentami ogląda się to jak jakiś proceduralny serial o policji. Widzimy, jak konkretnie działają, co ich motywuje, jakie mają relacje między sobą, a w pewnym momencie nawet serial podważa sens ich istnienia i kreuje nam intrygę związaną z założycielem całej tej organizacji. Może całość nie skupia się tak bardzo na tajemnicy, jak na przykład WandaVision, ale doceniam to, że jednak postanowiono dodać tu troszkę intrygi, nad którą widz może się zastanawiać. Nie jestem pewien, czy tylko ja zobaczyłem takie porównanie, ale mym zdaniem wątek T V A można łatwo podpiąć pod pewnego rodzaju komentarz dotyczący zorganizowanych społeczności, szczególnie religijnych. Bo nie wiem jak wy, ale kiedy widzę wątki opierające się na tym, że dana postać robi coś od lat i nawet nie pyta konkretnie czemu, ale z czasem ktoś inny zaczyna kwestionować sens tych działań, a w pewnym momencie jego pobratymcy stają się dla niego wrogami, bo zaburza dawno ustanowiony porządek, to trochę trudno mi to skojarzyć z czymś innym, mimo że taki Mobius czy Renslayer nie są jakimiś mega pogłębionymi postaciami, to całkiem miłe ze strony twórców, że nie tylko nasz tytułowy Loki jest tu postacią ważną i oni wszyscy tworzą naprawdę ciekawą gromadkę. A tak a propos Boga Psot, wielu fanów sporo zarzuca temu serialowi, jeśli chodzi o jego przedstawienie. Przede wszystkim według wielu ludzi serial go znerfił i ogłupił i wielu fanom trudno uwierzyć, że tak potężny niegdyś antagonista tak łatwo daje sobą pomiatać przez T V A. Dla mnie nie jest to problem. Powiem szczerze, że osobiście zawsze widziałem Lokiego jako takiego bufona, który może i jakieś tam zagrożenie stanowi, ale dość często, zwłaszcza w ostatnich filmach, jest obiektem drwin i żartów, daleko mu statusem do takiego Thanosa. Zatem nie widzę w tym nic uwłaczającego, bo jest to zgodne z moją wizją tej postaci. Ale nawet gdyby jednak nie było, i tak nie miałbym z tym problemu, bo bardzo lubię wątki w stylu zawsze znajdzie się większa ryba. To jest dla mnie dość ciekawe, że Loki zostaje dobitnie uświadomiony, że mimo swej potęgi zawsze znajdzie się ktoś, kto go przewyższa pod tym względem. Jednocześnie poznanie T V A Pozwala mu troszeczkę zrewidować niektóre swoje poglądy, co sprawia, że ten Loki, no niby jest tym Lokim, który jeszcze nie przeszedł tej całej drogi, którą widzieliśmy w filmach, ale jednocześnie dzięki temu serialowi jest w stanie podążyć odrobinkę inną i jak na razie widać nawet ciekawszą drogą. Podobnie jak poprzednie seriale M C U, ten także jest pewnego rodzaju wiwisekcją myślenia głównej postaci. Chociaż sama idea przywracania postaci do żywych, nawet jeśli nie dosłownie, która już przeszła pewną drogę, nie brzmi zbyt dobrze, ale tutaj udało się wybrnąć z wielu pułapek takiego konceptu. Ogromnym kamieniem milowym w nowym rozwoju tej postaci jest relacja z Sylvie, która jest jego wariantem z innej linii czasowej. Początkowo ta dwójka nie dogaduje się najlepiej, w czym nie ma nic dziwnego, bo w końcu Loki sam zdaje sobie sprawę, że notoryczny z niego kłamca i trochę trudno o natychmiastowe zaufanie, ale z czasem rodzi się między nimi nie tylko zrozumienie, ale o dziwo coś w rodzaju romantycznego uczucia. Ten aspekt nie bez powodu jest obiektem pewnej kontrowersji. Ten wątek sam w sobie jest naprawdę świetnie przemyślany. Idea bliższego przywiązania Lokiego do danej osoby jest nie tylko dowodem na to, że głównym jego problemem nie jest brak sukcesów w podboju światów, ale tak naprawdę radzenie sobie z poczuciem samotności. Jest to też zupełna nowość w przeżywaniu rzeczywistości dla naszego boga Psot, bo z czasem okazuje się, że jest to jeden z bardzo, ale to bardzo nielicznych przypadków, gdy zależy mu autentycznie na bezpieczeństwie innej osoby. Chociaż przyznaję, że ten wątek nie dostał tyle czasu ekranowego, na ile zasługiwał i przydałyby się tu może jeszcze ze dwa dodatkowe odcinki, nadal bardzo rajcuje mnie idea Lokiego, który wreszcie znalazł bratnią duszę i kogoś, o kogo może serio walczyć. Ale jest pewien szkopuł. To wszystko brzmi pięknie i szalenie interesująco, pod warunkiem, że zapomnisz o jednym drobniutkim szczególe. Tym, że Sylvie jest w zasadzie nim, tak, jest innej płci i pochodzi z innego odgałęzienia czasu, ale technicznie rzecz biorąc wciąż jest Lokim. Patrząc powierzchownie, Loki zakochał się w sobie, co ma przewrotny sens, bo bez problemu widzę, aby taki narcyz jak on zakochał się w sobie, ale jednocześnie sprawia to, że ta relacja przy opisywaniu jej brzmi trochę creepy albo co najmniej dziwnie. Do dziś trochę nie wiem, co o tym myśleć i jestem bardzo ciekawy, czy w drugim sezonie ktoś się do tego w ogóle odniesie. Skupienie się na relacjach postaci ukazuje także kolejną, bardzo charakterystyczną cechę tego serialu. Jest on w dość dużym stopniu skupiony na konwersacjach.
Dość długich konwersacjach. Szczerze nie przypominam sobie, żeby w jakimś filmie M C U było aż tyle paplaniny. Nie dziwią mnie przez to opinie, że ten serial jest powolny i nudnawy. Nie zgodziłbym się z tym drugim określeniem. Tak prawdą jest, że ma on dość powolne tempo, a scen akcji nie ma tu znowu tak wiele, co w sumie jest plusem, bo Loki ma chyba jedne z najsłabszych scen akcji w całym M C U. Okej, ten moment z długim pojedynczym ujęciem był naprawdę spoko, ale cała reszta scen walk jest taka sobie, zatem to nawet lepiej, że mamy tu nacisk na coś trochę innego. Co najciekawsze, właśnie to podejście do tempa sprawia, że finał tego serialu to chyba najlepszy trzeci akt, jaki widziałem w M C U. W końcu, po tylu próbach, ktoś w końcu zrozumiał, że nie każda historia w M C U musi się kończyć wielką nawalanką w oparach komputerowej magii. Nie. Czasem warto po prostu usiąść i porozmawiać. Dokładnie tak jest tutaj, ponieważ ostatni odcinek opiera się na jednej długiej konwersacji, podczas której napięcie można kroić nożem. Serio, dawno nie byłem tak emocjonalnie zainwestowany w jakikolwiek finał fabuły Marvela. Mam szczerą nadzieję, że częściej będę doświadczał tak innowacyjnego podejścia. Ostatni epizod pokazuje też, że wbrew pozorom Loki jest do tej pory najważniejszym serialem M C U, bo jego zakończenie w końcu otwiera nam w pełni multiversum. A to oznacza diametralną zmianę status quo w tym świecie i widać, że przez długi czas będzie to główny motyw, tak samo jak głównym motywem do tej pory były kamienie nieskończoności. Planuję wypowiedzieć się na ten temat odrobinkę szerzej w innych materiałach, ale na wstępie powiem, że jestem wysoce zainteresowany dalszymi losami tego świata. A chyba o to chodzi, aby kolejna faza złapała nasze zainteresowanie i nie pozwoliła mu się wymknąć z klatki. Ci, którzy oglądają mnie na bieżąco, zapewne mogą pamiętać moje narzekanie na to, że filmy M C U są zbyt szare, ciemne i nijakie. Loki też nie ma jakiejś szerokiej palety barw, ale szczerze, akurat w tym jednym konkretnym przypadku to mi nie przeszkadza, a wręcz pasuje mi do atmosfery. Nie mogę też zwyczajnie nie wspomnieć o muzyce. O raju, jakaż to jest cudowna muzyka. W końcu dostaliśmy soundtrack, który można zapamiętać i który idealnie pasuje do klimatu serialu. Powiedziałbym, że muzyka robi tu połowę roboty. Jestem bardzo tym ucieszony, bo serio M C U potrzebuje bardziej charakterystycznych soundtracków. Przechodząc do podsumowania, serial o Lokim był dla mnie dość sporym zaskoczeniem i z pewnością jest znacznie lepszy niż się spodziewałem. Co prawda nie wszystko mi się podobało i nadal uważam, że w wielu miejscach mocno marnuje swój potencjał i jest trochę za mało dziwny jak dla mnie, ale nadal to, co daje w zamian, jest naprawdę porządnie wykonane.
Powiem więcej, ten serial dobitnie pokazał mi, że seriale Marvela są ostatnią nadzieją na zobaczenie czegoś naprawdę nowego w ramach tego filmowego świata. Poprzednie seriale cierpiały na próbach porzucenia formuły typowej dla filmów. Tymczasem tutaj ani trochę tego nie czułem. W sensie nadal było wiadomo, że to ten sam świat, ale Loki jest serialem jak na razie najbardziej konsekwentnym i jeśli już trzyma się jakiegoś wykreowanego przez siebie schematu, to trzyma się go od początku do końca. Jestem w stanie zrozumieć negatywne opinie o nim, ale ja muszę powiedzieć, że jak na razie jest to jeden z moich ulubionych seriali M C U i z wypiekami na twarzy czekam na następny sezon. Tylko zróbcie go trochę bardziej dziwnym, proszę, pięknie proszę, a z mojej strony na ten moment to by było na tyle. Jak zwykle dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!